Według mitologii Io była młodą kobietą zmienioną w krowę przez Zeusa, który pragnął chronić ją przed gniewem swojej żony Hery. Fortel się nie udał, bowiem bogini rozpoznała dziewczynę i nasłała na nią gza, by ją dręczył. Io błąkała się potem nad Morzem Śródziemnym. Księżyc Io też był obserwowany jako udręczony, ale to z powodu aktywności wulkanicznej. Gwałtowne wiatry trujące substancje, głównie na bazie siarki, nieustannie barwią jego powierzchnię na czerwono, żółto i biało. Io to trzeci co do wielkości księżyc Jowisza, odrobinę większy od naszego Srebrnego Globu. Znajduje się najbliżej swojej planety i jest najbardziej wewnętrzny z czterech galileuszowych księżyców Jowisza. Ma żelazne jądro mierzące pół średnicy samego Księżyca, co oznacza, że może mieć własne pole magnetyczne. Sonda Cassini odnotowała zorze polarne na Io, powstające jako wynik przepływu prądu między Księżycem i Jowiszem. Io to najbardziej aktywne pod względem wulkanicznym ciało w naszym Układzie Słonecznym. Jego skorupa pozostaje w nieustannym ruchu z powodu współdziałania grawitacji między Jowiszem i Księżycem, Europą i Ganimedesem. Kiedy Io cztery razy okrąża Jowisza, Europa robi to dwa razy, a Ganimedes robi to raz. To zjawisko, znane jako rezonans orbitalny, zmusza normalne kołowe orbity tych księżyców do przybierania bardziej wydłużonej postaci, a ponieważ odległość między satelitami a ich planetą ciągle się zmienia, siła ciążenia na Io raz rośnie, raz maleje. Podobnie jak gumowa piłeczka nagrzewana za pomocą ciągłego ugniatania. Io rozgrzewa się dzięki takiemu grawitacyjnemu ugniataniu. To powoduje, że pod powierzchnią panuje bardzo wysoka temperatura i prowadzi to do aktywności wulkanicznej na tym księżycu. Większość wulkanów na Io, jak Pele, to płaskie, okrągłe, niewysokie szczyty podobne do Mauna Loa i Mauna Kea na Ziemi. Jest ich ponad czterysta, ale rzadko który dymi. Z Pele wydobywa się pióropusz pyłu, przypominający kształtem parasol, ale ten ogromny kształt słabo odcina się od powierzchni Księżyca. Łatwiej go zobaczyć na tle ciemnej przestrzeni kosmicznej. Źródłem tego zjawiska jest burzące się jezioro lawy pod spodem, które regularnie daje znać o swojej wrzącej zawartości i wyrzuca bogate w siarkę gazy z wnętrza Io. Większość pyłowych pióropuszy ma mniejsze rozmiary i większą gęstość. Za dnia wydają się niebieskie, kontrastują z ciemnym odcieniem krajobrazu.
Wśród wszystkich jowiszowych księżycy Io jest najbardziej związany z macierzystą planetą. U podłoża tej skomplikowanej relacji leżą wulkaniczne gazy Io i potężne pole magnetyczne Jowisza. Oto jak to funkcjonuje. Wulkany na Io wyrzucają w przestrzeń obojętne atomy tlenu i gazy zawierające siarkę. Słońce lub pas promieniowania Jowisza jonizują atomy. Jony przylegają do niewielkich linii natężenia w polu magnetycznym Jowisza, które to synchronicznie porusza się z jego obrotem. Kiedy to pole ociera się o Io, ciągnie za sobą zjonizowany gaz, tworząc wokół Jowisza oponkę zwaną torusem. To, co zaczyna się jako kula naładowanych cząsteczek otaczająca Io, staje się halo wokół Jowisza. Kiedy torus przechodzi przez cień planety, widać nikłą poświatę. Tymczasem, w miarę jak Io okrąża Jowisza, ukryty w swoim torusie potężny strumień elektronów płynie wzdłuż linii pola magnetycznego planety, łącząc Io z Jowiszem na stałe. To elektryczne połączenie wędruje wokół planety razem z Io, zamiast ze znacznie szybszym polem magnetycznym Jowisza. Dzięki temu powstają okresowe transmisje radiowe z naturalnie generowanego jowiszowego źródła. Uważa się to za największy obwód elektryczny w Układzie Słonecznym.
가리라 가리라 백두산으로 가리라. 우리를 부르는 백두산으로 가리라.